No bo ludzie głosują przeciwko, no przeciwko, tak, wiedzą, czego nie chcą, no nie wiedzą, czego chcą. Jakby wiedzieli, czego chcą, no to by... Lud może stawiać trony, lud może obalać trony, ale lud nie jest w stanie zasiąść na tronie. To zresztą w różnych dziedzinach życia się powtarza. Ja często jak politykom, którzy są tacy zapatrzeni w te sondaże i myślą, że fokusy zrobimy i w tych fokusach ludzi zapytamy, co oni chcą i będziemy mówić to, co nam wyjdzie z fokusów. To przypominam, że była taka historia samochodu marzeń. To chyba zrobił Chrysler albo właśnie General Motors, nie pamiętam, któraś z tych wielkich firm samochodowych amerykańskich wymyśliła szeroko zakrojone badania, jakie ludzie by chcieli mieć samochód. Jakie lampy, jakie chromy, jakie, wiesz, jakie ten, jakie osiągi, coś zrobili dokładnie, jak im wyszedł z ankiet ten model właśnie samochód marzeń i to był najgorzej się sprzedający model w dziejach amerykańskiej motoryzacji.
O matko.
No bo to tak nie działa, no. Największym przebojem, bestsellerem wieku XX była trylogia Tolkiena, ale która zresztą nie jest trylogią, ale wszyscy ją tak nazywają, przepraszam za polonistyczny wtręt. Ale gdyby w 1935 roku zapytać ludzi, jaką książkę byście chcieli, no nikt by nie powiedział, że o hobbicie, który idzie przez pół <laughs> świata fantastycznego, żeby wrzucić do dziury pierścień, bo w ten sposób zniszczy zło na świecie. No nikt by na to nie wpadł. Musi pisarz wymyśleć, zaproponować i tak samo jest z politykami.
Czyli ludziom trzeba powiedzieć, czego chcą, tak? Dać im coś, jakiś produkt, dać im
Dać im wizję.
Nagranie i produkcja Studio Plac.